Miłośnicy Halloween lubią straszne rzeczy i obrazy, ale nie wszystkie. Szczególną niechęć budzą w nich zdjęcia ofiar aborcji. Zastanawiam się, dlaczego. Może chcieliby przekonać publiczność, że straszne rzeczy dzieją się tylko na niby. Aborcyjne mordy dzieją się naprawdę. Dzieją się dlatego, że władza nie tylko je toleruje, ale i organizuje. Media pochwalają podżegaczy aborcyjnych i nagłaśniają ich ze wszystkich sił. Czy zwykły człowiek może coś z tym zrobić? Tak. Każdy może dać świadectwo prawdzie. Jak? Wejdź na stronażycia.pl, a dowiesz się. Udostępnij, jeśli uważasz, że warto.